Witam Was serdecznie, moi widzowie, ja jestem Prakero i zapraszam Was na szósty odcinek naszej serii UFC 4, gdzie tworzymy własnych zawodników, których nie ma w tej odsłonie gry. W tym materiale pokażę Wam Mateusza Gamrota, którego ostatnio zrobiłem i jeżeli macie ochotę, to zapraszam na materiał. Przedstawię Wam teraz tutaj jego parametry, żebyście mogli sobie skopiować tutaj to wszystko. Wejdźmy sobie w ustawienia wstępne, a przepraszam, <laughs> nie w ustawienia wstępne, tylko cofnijmy się jeszcze tutaj. I tak, typ zawodnika, jeżeli chodzi o to akurat, to wybrałem, tak jak tutaj widzicie, zapaśnik dominator. Tutaj zapaśnik, dominator. O właśnie. Taki typ zawodnika wybrałem, jeżeli chodzi o Mateusza Gamrota, z tego co miałem dostępne w grze UFC 4. Teraz przejdźmy sobie do informacji ogólnych. Macie wszystkie informacje pokazane, proszę bardzo. Waga lekka, wzrost, imię, nazwisko, pseudonim. Tutaj oczywiście z tych, które były dostępne w grze, to takie ustawiłem. Wiek ustawiłem na lat 22, ale to tylko z tego względu, że jeżeli bym grał karierę któregoś dnia właśnie Mateuszem Gamrotem, to wtedy zaczniemy sobie w takim wieku, w jakim zaczął Mateusz Gamrot, przynajmniej według tych informacji, które znalazłem w internecie, swoją pierwszą walkę w formule MMA i zrobił to w wieku 22 lat, jeżeli dobrze te informacje były prawdziwe, które tam znalazłem w sieci. No i tutaj pozycja walki lewa, postawa Corey Anderson, muzyka na wejście Unbalanced, podobna trochę do tej, którą Mateusz Gamrot ma u siebie, jeżeli chodzi o wejście do klatki. Weźmy sobie teraz wygląd, ustawienia wstępne, tutaj raczej nie będzie nic ciekawego. Może tak, włosy, zobaczmy sobie, włosy to są jest to numer 16. Jeżeli chodzi o kolor włosów, wybrałem ciemny brąz, chociaż na zdjęciach te włosy u Mateusza wyglądały trochę ciemniej, no ale tutaj nie mamy innej możliwości, żeby sobie wziąć ciemniejszy kolor. I teraz tak, tutaj fryzura, głowa, tutaj brwi, poziom numer 9. Zarost wybieracie numer 13. Ja tutaj oczywiście ten wąsy musiałem dorobić sobie samemu, ale to zaraz wam pokażę. Tutaj owłosienie ciała numer 4. I to jeżeli chodzi o włosy. Jeżeli chodzi o głowę, to tutaj wybieracie szablon numer 13, która to była twarz, która była najbardziej zbliżona wyglądem do Mateusza Gamrota, dlatego ją wybrałem. Przejdźmy sobie tutaj do tych ważnych rzeczy, czyli do modelowania. Wydatność i wysokość bez zmian, rozmiar ustawiłem na 65, brwi, tutaj jest tak, kształt 65 na 100, reszta statystyk bez zmian. Jeżeli chodzi o oczy, no to tak naprawdę tutaj nic nie zmieniałem, bo uznałem, że te ustawienia będą odpowiednie. W policzkach też nic nie zmieniałem.
Jeżeli chodzi o uszy, to też zostawiłem to bez zmian. Tutaj jeżeli chodzi o nos, no to tutaj kilka rzeczy jest zmienionych. Grzbiet macie ustawiony 30 na 100, pozycję 80 na 100, szerokość czubka 60 na 100, rozmiar nozdrzy i szerokość nosa 60 na 100, a reszta bez zmian. Oczywiście możecie sobie to zastopować. Tutaj przechodzimy do szczęki i tutaj pierwsze trzy statystyki, czyli głębokość, wysokość i szerokość ustawiłem na 70, masywność zmniejszyłem do 40. Tutaj broda, wysokość bez zmian, szerokość 60, wydatność 70. Jeżeli chodzi o usta, to tutaj zmieniłem tylko wysokość, podniosłem ją na 70, reszta statystyk została taka sama. A jeżeli chodzi o wargi, no to nachylenie jest bez zmian, a kształt górnej i dolnej wargi zmniejszyłem do 45. I to by było wszystko, jeśli chodzi o głowę. Oczy ustawiłem jasno-brązowe. Jeżeli chodzi o tułów naszego Mateusza Gamrota w grze UFC 4, to wybrałem ciało numer 8. Myślę, że jest najbardziej podobne do tego, które tam, do prawdziwego. Jeżeli chodzi o ciało, znaczy o odcień skóry, no to wybrałem odcień numer 3. Jeżeli chodzi o tatuaże, to tatuażami tutaj wykończyłem, tylko tą brodę zrobiłem. Tak jak tutaj widzicie, już wam pokazuję. I tutaj te znaczki takie, po prostu musicie je zmniejszyć do odpowiedniego rozmiaru i ustawiacie w miejscu, w którym chcecie, żeby to było. I tym właśnie czcionką Critter numer 9 można sobie tutaj jakby zrobić taką imitację brody. Bo wiecie, no nie ma tutaj takich zarostów wszystkich, które byśmy chcieli, żeby były, także musimy sobie radzić z tym, co mamy, ale myślę, że nie wyszło to najgorzej. Tylko czego wam tu jeszcze nie pokazałem? A, czekajcie, ustawienia wstępne. Nie, no nie to, czekajcie. Ogólne. Chodzi tutaj o tą postawę właśnie Corey Anderson. Tak jak widzicie, bo zobaczyłem kilka walk właśnie Mateusza Gamrota i zauważyłem, że on podobną ma taką właśnie pozycję do walki i taką ustawiłem. No i tyle myślę, moi drodzy widzowie, jeżeli chodzi akurat tutaj o Mateusza Gamrota. Emotki to możecie sobie ustawiać sami, bo też nie ma wszystkich dostępnych, a ja nie mam tyle tam możliwości, żeby sobie to odblokować, więc myślę, że to będzie na tyle. Jeżeli materiał się Wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, nie zapomnijcie kliknąć dzwona na moim kanale, żeby nie pominąć żadnego nowego materiału. I napiszcie w komentarzach, jak się Wam podoba ta seria, czy chcecie tutaj oglądać kolejnych zawodników, niekoniecznie prawdziwych, mogą to być też tacy, którzy nie walczą, ale chcielibyście ich zobaczyć. Dajcie mi znać w komentarzach, ja bardzo Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych materiałach. Hej, hej!